I witamy, kochani, serdecznie, jak zawsze, cieplutko jest i tak, netto.
A, bo ty pokazujesz teraz netto. Jesteśmy pod netto.
Tak, jesteśmy pod netto, siedzimy sobie w samochodziku i czekamy
Czekamy na nasze panienki z okienka.
na panienki z okienka, bo one sobie tam poszły na ciuszki, a myśmy już trochę się nagonili. Jak widać, u nas jest pochmurno i co jakiś czas pokrapuje deszcz. Tu jakaś, nie wiem, zatrzymałem się, jakaś pani się dosiadła, tam jest. Widać troszeczkę.
Jestem? Czy ja jestem w kamerze? <laughs> Jestem z tyłu, dlatego że Kinga mnie tutaj wykolegowała i usiadła sobie z przodu jak zwykle.
Tak, bo Kinga lubi jeździć z przodu.
Aha, w ciemnościach jestem.
Tak, w ciemnościach jesteś.
No i tutaj, słuchajcie, składam vloga, yy, przegląd sklepowy, także będzie przeglądzik.
O! Będzie przeglądzik. A myśmy dzisiaj też sobie pozałatwiali różne sprawy, jak co dzień, jak wszyscy z was, każdy z was takie sprawy różne załatwia.
No.
I na mieście, zakupowe. I to jeszcze nie jest koniec, bo dzisiaj tak jeszcze może wpadniemy na kawkę do Maka, nie?
Tak, pojedziemy z dziewczynami, bo słuchajcie, dzisiaj ważny dzień. Dzisiaj bardzo ważny dzień, bo dzisiaj są imieniny Kingi.
A! Właśnie. Właśnie.
<laughs> Także yy, tak sobie świętujemy, wiecie, na spokojnie. Yy, impreza już imieninowa była, o której Wam mówiliśmy w niedzielę. Yy, a dzisiaj po prostu sami sobie będziemy, wiecie, yy, umilać czas.
Dokładnie, dokładnie.
Imieninowy dzionek, także
Imieninowy dzionek. Także pojedziemy do Maka, później odwieziemy dziewczyny i znowu jedziemy, ale to tak na krótko, no.
no tak, tak, jeszcze tam takie sprawy delikatne do załatwienia, to już sobie sami, żeby dziewczyny się nie wkurzały, że muszą na nas czekać, wiecie.
Tak, tak, bo to akurat ich nie będzie interesowało, a oni po Maku to tak chętnie by sobie po, po, posiedziały w domu, tam swoje rzeczy porobiły.
Tak.
No mówię właśnie, przed chwilą mówiłem do Danusi, że jejku, jak ten czas szybko leci.
Bardzo.
Jeszcze nie tak dawno, pamiętam, Kinia w podstawówce była, a już, już za chwilę, jak to się mówi, już za moment osiemnastka.
No.
Także wykorzystywać na maks, kochani, na maks, nawet jeśli ktoś jest już starszy, troszeczkę wiadomo, schorowany, ale nie na tyle, żeby nie mógł się ruszyć z domu, żeby nie mógł spełnić swoich marzeń, gdzieś tam sobie wyjechać w lecie, czy nad morze, czy w góry, to się nie namyślać z kimś bliskim, z rodziną, z dziećmi, z kimkolwiek, ale żeby po prostu się ruszyć z domu, bo wiecie, różnie w życiu bywa. Czasami życie przynosi takie, takie sytuacje, że się wszystko nagle po prostu zmienia, chociaż ja wam tego nie życzę, bo takie nagłe zmiany życiowe, no nie zawsze, nie zawsze wychodzą nam na dobre. Nieplanowane takie zwłaszcza. Ale tak jak mówię, wszystko się może zdarzyć, więc nie oszczędzajcie czasu, nie namyślajcie się, po prostu się ruszyć z domu, jechać, zrobić to, co chcecie zrobić. Czasami trzeba pokonać jakiś ból fizyczny, trzeba się ruszyć i, i nie marnować czasu, bo naprawdę tak błyskawicznie ten czas leci, że szok. Ja zawsze nad tym trochę tak, no, trochę się użalam, bo, bo naprawdę szybko. No. Zobaczcie, jest pierwsza połowa wakacji, nie?
Mhm.
Za chwileczkę będzie Boże Narodzenie, będziemy sobie składać życzenia. To będzie tak, o, pstryk i już. Także nie marnować czasu. My też, jak możemy z Danusią, to wykorzystujemy ten czas na maksa. Nie mówimy, a nic nam się nie chce, a to nie pojedziemy nigdzie, a to nie zrobimy tego, tylko to, co musimy do sklepu po, po, po artykuły spożywcze będziemy siedzieć w domu. A po co będę robił to, a po co tam, po co ja tam pojadę w ogóle, co ja tam będę robił. Nie podchodźcie tak do sprawy, bo później będziecie żałować, że nie spróbowaliście tego, tego i tamtego. Mnie się bardzo podoba, że my się przemieszczamy i po dużych miastach, i, i, i byliśmy nad morzem, i w wielu innych miejscach, bo są wspaniałe później wspomnienia i nie żałujemy. Jak się, nie daj Bóg, rozchorujemy tak, że, że raczej będziemy siedzieć w domu i tylko będziemy na zabiegi chodzić, to przynajmniej mamy wspomnienia, a tak to nie będziemy mieli nic. A wspomnień, kochani, to nam nikt nie zabierze, nie, Danusiu?
No, pewnie, że tak.
No, wspomnień nam nikt nie zabierze i to zawsze zostanie z nami. Później się...
Autobus do Bydgoszczy odjeżdża.
O, autobus do Bydgoszczy.
Jesteśmy tutaj, wiecie, przy, przy dworcu autobusowym.
Mhm, proszę bardzo. No, dworcu. Bo tu jest tak netto i zaraz dworzec autobusowy. Tu jest zawsze...
I przed chwilą tutaj była zbiórka harcerzy. Gdzieś tam wyjeżdżali też na jakąś wycieczkę.
O, no. Myśmy właśnie na początku nie wiedzieli, co jest grane.
Ale tak, słuchajcie, a propos właśnie takich harcerzy, na pewno słyszeliście, co się wydarzyło wczoraj. Coś okropnego, sobie nie wyobrażam, że dzieci były właśnie na takim obozie harcerskim i chłopiec utonął, bo wiecz- późnym wieczorem, czy w nocy, już nawet nie wiem, miał przepłynąć wpław.
Mhm. Tak.
Gdzieś tam nad jeziorem byli. I ten chłopak utonął, no to jest jakaś masakra. Telefon do mnie dzwoni.
No, właśnie. O, telefon.
No dobra, już po telefonie. Także słuchajcie, straszna tragedia się wydarzyła. Naprawdę współczuję, bo
No, piętnaście lat, to dzie- dzieciak młody.
no, nie wiadomo przypadkiem.
Ale wiecie, nawet jeśli tam zdawał, bo tam było mówione, że on zdawał y, y, na jakąś sprawność harcerską i miał przepłynąć. Dwie osoby zostały aresztowane i myślę, że słusznie, przepraszam za palec, bo tam się... I myślę, że słusznie, bo przecież w nocy temperatura wody może być zupełnie inna. Może go złapał jakiś skurcz.
Mhm.
To jest piętnastolatek, na pewno nie był doświadczonym pływakiem i doświadczonym ratownikiem. Zresztą temat ratownictwa to też kiedyś poruszymy.
Ale słuchaj, no to uważam, że to jest głupota, żeby taki młody dzieciak, nie wiem jak to wyglądało, na jakiej zasadzie, czy była ta asekuracja, czy nie było jej.
Bez asekuracji?
W każdym razie, no uważam, że to jest przegięcie i to ostre, żeby, żeby na, na takim obozie harcerskim takie rzeczy się działy.
Ostre. Oczywiście.
Rozumiem, że gdyby to miał być kurs na ratownika faktycznie, nie? Jakieś tam przygotowanie, że, że ktoś tam się przygotowuje właśnie do bycia ratownikiem, ma asekurację, ludzie wokół niego i tak dalej, a nie, nie, nie wiem jak na, jak na jakie to było.
Tak. A on musiał przepłynąć sam wpław. Coś tam nie pykło i ktoś za to powinien beknąć mocno, bo, bo tak nie powinno być. To jest czyjeś dziecko, wiecie, co teraz ci rodzice czują, a jak mieli tylko jedynaka.
No, masakra.
No nieważne, no właściwie to nieważne, czy jedynak, czy nie, nie jedynak.
To jest dopiero tragedia. No właściwie nieistotne, no.
Każde dziecko tak samo ważne, no nie? Ilekolwiek byś nie miał tych dzieci, czy, czy dwoje, czy, czy piątkę, czy nie wiadomo ile, ale to jest no coś strasznego.
Dokładnie, tak, tak.
Także no faktycznie powinien ktoś, ktoś ponieść karę taką surową za, za takie dziwne...
Straszne. Ostatnio oglądałem program, w którym mówili o ratownictwie, o ratownikach. Jak to się wszystko odbywa.
Mhm. Mhm.
I jakie są przekręty, i jaka to jest obojętność, znieczulica ludzka na, na, na przyszłe wydarzenia, które się mogą zdarzyć na basenach, na, na jakichś tam mm, kąpieliskach strzeżonych.
Mhm.
Każdy może być ratownikiem. Jak ten pan powiedział, taki zawodowy ratownik, że ym, to, co się w tej chwili dzieje, to woła o pomstę do nieba.
Aha, to nawet nie, nie, nie słyszałam o tym.
Byle kto może być ratownikiem, no.
No widzisz.
Wyrazić chęć właściwie i on chce być ratownikiem. Jakieś tam kursy, pożal się Boże, i, i on jest później ratownikiem.
Mhm.
Ten pan mówił, że były takie sytuacje, że był ratownik, który bał się wody. Ale przeszedł kurs, no i jest ratownikiem.
No elegancko. To prawie jak ja bym poszła, nie?
No, i ratownik.
No.
A drugi właśnie ten zawodowy mówił właśnie ten pan, że, bo tam dwóch się panów wypowiadało, to mówił, że prawdziwych ratowników z krwi i kości to można szukać ze świecą.
Mhm.
I kurs po prostu trwa, państwowy.
Mhm.
A nie gdzieś tam nie wiadomo, jak oni to robią, że, że tych ratowników przyjmują, że ktoś wyrazi chęć i, i tak dalej. Straszne, naprawdę straszne. Nie będę powtarzał, bo nie powielam tego, co mówią w telewizji, nie rozgaduję się, na pewno słyszeliście o tym, bo to była głośna sprawa.
Mhm. To znaczy, a propos telewizji, no wiadomo, że nie można wierzyć we wszystko, co oni tam gadają, no nie?
Jak do tego dochodzi? Tak, tak.
E, że trzeba mieć też swój rozum i, i swoje jakieś tam zdanie, ale dzisiaj też, no, nie ukrywamy tego, że śledzimy jednak te wiadomości, chcemy wiedzieć, co, co mniej więcej dzieje w naszym kraju, na świecie.
No, tak, co się dzieje?
No i słuchajcie, i znów <laughs> sytuacja, taki mój śmiech przez łzy, bo y, znów na, na drodze ktoś tam jechał, y, w bagażniku jakiś człowiek siedział sobie i nagrywał auta, nie?
No, nagrywał jadące auta. Bagażnik otwarty.
No po prostu dzisiaj mówiłam do Tomka, co się, co się z tymi ludźmi dzieje?
To jest...
To jest po prostu...
No, coraz gorzej. Dawniej jakoś tak było, ludzie byli bardziej przewidujący, tak jak za kierownicą, bardziej myśleli.
No.
A teraz, no to tak jak my jeździmy, wy jesteście kierowcami, no to nie będę się tutaj rozgadywał.
Mhm.
Sami widzicie, co się dzieje na drodze. Ja rozumiem zasada ograniczonego zaufania, ale wiecie, czasami są takie sytuacje, że ta zasada ograniczonego zaufania nie zadziała. Tak jak kiedyś mówiłem, jak ta pani mi po prostu wlazła. Skąd mogłem wiedzieć, że ona mi wejdzie pod koła?
Mhm.
Dobrze, że byłem po prostu ostrożny, jadę sobie spokojnie, mam czas. Widzę taką sytuację, od razu noga jest już nad hamulcem i nad sprzęgłem.
Tak.
Ale na przykład ktoś się zagada, nawet ja bym się zagadał z Danusią, jakiś temat byśmy poruszali, albo nie daj Bóg, jak teraz jest moda nagrywanie, z jaką ja prędkością jadę. I Tak samo używanie telefonów komórkowych. To powinno być srogo karane. Kochani, jak ja się naoglądałem różnych porównań, ile to jest metrów takiego fajnego pana na YouTube, który się tym zajmuje. Widzę, że to jest fachowy, fachowiec wysokich lotów. Ile przejeżdżamy metrów w sekundę przy prędkości tam siedemdziesiąt na godzinę, sześćdziesiąt, jak ktoś nieraz jedzie, nie, nie jedzie pięćdziesiąt, tylko sześćdziesiąt.
Mhm.
I on pisze es em esy albo patrzy na społecznościówki, co się tam dzieje, lub nagrywa telefonem, z jaką prędkością jedzie.
Tak, była, gdzieś tam słyszeliśmy o sytuacji, gdzie jechała sobie pewna pani i nagrywała, sama jechała, nagrywała sobie live'a, tak? Podczas tej swojej jazdy.
No, to już jest w ogóle... To jest... Ten pan mówił, że to jest jeszcze gorsze niż ktoś jak jedzie na lekkiej lufie, nie?
Masakra.
Na podwójnym gazie. Jeszcze gorzej to jest. Tak pochłaniają społecznościówki uwagę i pisanie zwłaszcza es em esów. O, niski poziom baterii mi był.
Mm.
Mm, że to jest jeszcze gorsze niż jedzie po pijaku.
Mhm.
Także nie róbcie tak i mówcie innym, żeby również nie robili. Ja, ja raczej raz tylko pamiętam, Danusia do mnie zadzwoniła, ale to było bardzo krótko i ona musiała zadzwonić do mnie. To było po prostu, ja jechałem, nawet sobie zwolniłem, popatrzyłem w lusterka, co jest grane i powiedziałem, dobra, okej, rozumiem. Szybko się rozłączyłem. I to było chwilę, ale jak ktoś jedzie i rozmawia albo patrzy na społecznościówki, tak jak Danusia powiedziała, to to jest szok, no. No prowadzić live'a za kierownicą, wiecie co? Okropnie. I już mnie nic nie zdziwi. Jak się już nasłuchamy różnych takich rzeczy, to nas nic nie zdziwi, ale mówimy o tym, bo po prostu taki jest vlog, taka jest natura vlogów, mówimy o codziennym życiu, o tym, co nas spotyka i raczej będziemy też mówić o tym. Może komuś y, po prostu coś się w głowie zmieni, a może się nic nie zmieni. Też nie mamy gwarancji, że ktoś nas usłyszy, że ktoś to przemyśli, bo jak tak robi, to robił będzie dalej. Ale uważam, że mówić na ten temat warto. Warto. Jak się będzie głośno, głośno mówić, to ostatnio podawali statystyki, że, że znaczy ostatnio, przepraszam, w tamtym roku mniej było pijanych kierowców. W tym roku znowu tendencja jest rosnąca. Sama policja podaje, że jeszcze więcej jeździ ludzi pijanych. Także to jest zatrważające i nie wiadomo, czy to się kiedykolwiek zmieni, dlatego musimy my wszyscy uważać i na drodze, i, i, i za kierownicą, i w ogóle jak tylko wychodzimy z domu, musimy mieć oczy szeroko otwarte i dookoła głowy, bo nie każdy jeździ tak, jak powinno jeździć.
Mhm. Tak. Jeszcze ja chciałam tutaj sw- swoje trzy grosze wtrącić.
O!
Mogę przejąć, będzie mi lepiej po prostu widać.
No, przejmij władzę.
O, mo, chyba, bo tak i tak jest ciemno. Może jak uchylę drzwi trochę, co? Da to coś?
O!
Chyba nie za bardzo, ale duszno się w samochodzie zrobiło. Słuchajcie, chciałam jeszcze jedną kwestię poruszyć, bo tutaj ym, pani Jedna nasza widzka, chyba pani Krysia, którą serdecznie pozdrawiamy, tutaj uważa, że jakieś tajemnice ciągle na naszym vlogu, no to skoro tak, tacy tajemniczy jesteśmy, to już nie będziemy <laughs> tajemniczy i zdradzimy sekret, słuchajcie, odnośnie rasy psa, bo tutaj ciekawość, ciekawość jest duża.
<laughs> Tak.
Przyznamy Wam, w przedwczorajszym vlogu udzielaliście się, jeżeli chodzi o zgadywanie ras piesków, którego będziemy posiadać. I jednej osobie udało się odgadnąć, cóż to będzie za rasa. A mianowicie, słuchajcie, będzie to rasa, tak jak Wam powiedziałam, bardzo dostojna, duża. Właśnie kojarzy mi się z taką rasą bardzo arystokratyczną. I jest to chart rosyjski borzoj. Także możecie sobie poszukać, wygooglować, poczytać na temat tej rasy. Jest to rasa wyhodowana w Rosji, przystosowana do, do, do polowań, dlatego mają tak długie tutaj te z przodu pyszczki, długie, szczupłe. No jak to, jak to hart, też taki szczupły, szybko, szybko biega oczywiście i właśnie był przystosowany, wyhodowany po to, żeby towarzyszyć przy, podczas polowań. I słuchajcie, co jeszcze o tej rasie, że to jest rasa raczej spokojna. Oczywiście ma taki instynkt myśliwski, więc trzeba na to uważać. Wiem, że tej rasy nie powinno się puszczać luzem, tak jak nieraz można, są rasy, które, e, które są wyjątkowo posłuszne, na przykład bordery, border collie, e, to są tak, takie psy, które można nauczyć e, przywoływania, że zawsze jest blisko, blisko człowieka, trzyma się blisko człowieka, gdzieś tam, nie wiem, nawet zauważy innego psa, czy, czy kota, czy, czy ptaka, cokolwiek, to on nie, od nas nie ucieknie, nie zrobi nam numeru, że wiecie, wiadomo, że trzeba mieć dystans do tego, z dystansem tylko podchodzić, bo to jest tylko zwierzę, coś go może wystraszyć, e, może coś go zestresować i, i pies tak czy siak ucieknie, ale są rasy bardziej, e, powiedzmy, posłuszne, że, że będą nas słuchały, ale są rasy, które no, nie nauczymy za bardzo, także że między innymi borzoje należą do tych ras, że niekoniecznie powinniśmy im ufać na tyle, żeby je spuszczać ze smyczy, bo faktycznie mają taki dosyć wysoki ten instynkt łowiecki, <laughs> że, że, że faktycznie mogłyby nam uciec i mogłyby być kłopoty z tego powodu.
Tak, oczywiście.
Natomiast na co dzień jest to rasa bardzo spokojna. Są to psy bardziej niezależne, co się wiąże równocześnie z tym, że mogą mieć swoje humory. Możemy je prosić, chodź, chodź tutaj, wychodzimy na spacer, czy, czy gdzieś tam idziemy. To piesek może na nas popatrzeć, wiecie, <laughs> jak spod byka, takim obojętnym wzrokiem i sobie myśleć, ja nigdzie się nie wybieram teraz, to, to ja decyduję, kiedy chcę iść na spacer. Także to są trochę psy takie leniwe, niezależne. Z tego względu mogą być trudniejsze do ułożenia, ale o to się nie martwię, bo Kinga jest naprawdę świetnym trenerem, jeśli chodzi o, o wychowanie, o ułożenie psa. To nie znaczy, że wiecie, że lata z, z biczem za, za psem i, <laughs> i próbuje za wszelką cenę jakiejś tam sztuczki nauczyć, bo to nie, nie o to chodzi.
No ona potrafi właśnie...
Tylko ona faktycznie ma do tego niesamowicie wyjątkowo dobre podejście. Ja bym tak nie umiała w życiu.
Ona takie ma jakieś wrodzone umiejętności.
Tak, to są takie umiejętności, to nie jest jakieś tam, wiecie, że wyuczone. Oczywiście Kinga dużo czyta na temat danego zwierzęcia, danej rasy. Dużo się interesuje, dużo filmików ogląda. I dlatego jestem spokojna o to, że ona sobie świetnie poradzi z, z wychowaniem danego naszego osobnika. Także jak, jak już wiecie, to będzie piesek, nie suczka, piesek, po którego się wybieramy w sierpniu. On już jest dla nas zarezerwowany i, i czekamy na niego z niecierpliwością, bo tutaj wszyscy, wszystkim nam się podoba. To znaczy wizualnie nie każdy jest zadowolony z tego wyboru, bo to jest bardzo specyficzna rasa, to naprawdę muszą się podobać. Tak jak, ale słuchajcie, to jest, myślę, że na takiej zasadzie. Jednym podobają się bulldogi, bulldogi francuskie na przykład. Mi niekoniecznie. Ja akurat takich ras typu bulldog właśnie nie, nie za bardzo. Ale rozumiem, jak ktoś się właśnie kocha w takich rasach. Ja wolę psy duże, bardziej może kudłate, bo są też, tak jak koty są takie bez sierści, kojarzycie na pewno, są zwolennicy takich, takich kotów, ja niekoniecznie. My bardziej, mówię za siebie i za Kingę, preferujemy rasy duże, takie bardziej puszyste może. I dlatego właśnie ten wybór po, po Joszce, po border, borderku, to jest chyba kolejna rasa, która jest Kingi wymarzoną rasą. I Uważam, że jeżeli faktycznie sobie na to uzbierała pieniądze, faktycznie mm, dowiedziała się sporo rzeczy na temat tej rasy, jak ją wychowywać, jak się zajmować na co dzień, jak karmić, żeby wiecie, żeby pies był szczęśliwy i jednocześnie my, żebyśmy mieli fajnego przyjaciela na co dzień. To jest bardzo ważne. No i oczywiście o chorobach dużo czytała, dużo dowiadywała się, na jakie choroby mogą zachorować, bo też dana rasa jest bardziej podatna na, na jakąś tam daną chorobę. Także wszystkie za i przeciw są tutaj przerobione po kilka, po kilka razy, więc wiemy, na co się decydujemy i no i na, tak naprawdę ja najbardziej oczywiście Kinga, a ja myślę, że na drugim miejscu i na równi z Kajusią, Tomek też, ale może gdzieś tam dopiero w kolejnym, na kolejnym miejscu.
Wszystkie za i przeciw właściwie. Tak. No, zgadza się.
Cieszymy się z tego pieska, bo no tak duża rasa, wysoki pies. Będę miała pierwszy raz tak naprawdę do czynienia.
On jak stanie na dwóch łapach, to będzie wyższy od nas wszystkich.
Tak, no to jest wyjątkowo wysoki, wysoki, aczkolwiek szczupły piesek. No i wiadomo, że to się wiąże z tym, że będzie okres linienia też. A on ma dosyć taką średniej długości sierść, więc będzie, <laughs> będzie dużo zabawy znów z włosami psimi.
I Kasandra będzie miała co robić.
Kasandra, słuchajcie, będzie miała co robić, będzie na pełen etat pracowała, pewnie ze trzy razy dziennie.
No jak?
<laughs> Ale to nic, wiemy, się na, na, wiemy na co się decydujemy.
Tak.
W tej chwili też jak Joszka przecież ma okres linienia, czy nawet tak po prostu poza tym okresem linienia też, też te włosy jednak, tak jak człowiekowi włosy wychodzą, nie, może nie aż tak, wiecie, intensywnie, ale, ale też i, i wiemy, że, że, że będziemy mieli w kawie włosy, w, w jedzeniu włosy, ale to już trzeba naprawdę hmm, chyba kochać psy, żeby się na, na to godzić, na to wszystko, bo są osoby, które lubią psy, ale niekoniecznie, żeby psy posiadać. Także wszyscy, yy, wszyscy mamy jakieś tam swoje upodobania yy, i, i należy to uszanować. Także cieszę się, że my jesteśmy taką rodziną, która, która jest zgodna nawet pod tym kątem i że, yy, i że jakoś tam sobie ogarniemy wszystko i myślę, że będzie dobrze.
Oczywiście.
Najgorsze będą początki.
No nikt nie kręci nosem, nikt nie jest przeciwko.
Najgorsze będą początki, no bo to wiadomo, że będzie może na początku płacz, yy, szczenięcia, że został odłączony od reszty. Będzie na pewno okres, gdzie, gdzie będzie nas gryzł i to bardzo.
Będą kiełki, ząbki.
Kiełki będą w ruchu.
<laughs> Ząbki będą w ruchu i będzie bolało.
Idą dziewczyny.
Ale na to też już psychicznie jesteśmy przygotowani. No i będzie okres też buntu tego szczenięcia, co też wiemy, że nie będzie łatwe, ale, ale wiemy, na co się piszemy i, i po prostu jakoś to przetrwamy, ten najgorszy okres, a później już będzie lepiej. Także a, po, a propos tej rasy, to właśnie tak to, tak to wygląda.
Wszystko. Wszystko wylaliśmy.
Tak? Dobra. Kończę. My się jeszcze na chwilkę później zobaczymy. Jest kawusia z maka. Średniej wielkości sobie wzięliśmy tym razem. Także jeszcze sobie jakiegoś lodzika weźmiemy i chwilę posiedzimy i spadamy do naszych obowiązków.
Dokładnie tak.
Przyszliśmy jeszcze na chwilkę, bo jesteśmy cały czas zajęci, coś tam się u nas robi, dzieje, także y, chcieliśmy życzyć Wam przyjemnego wieczoru. Y,
Przyjemnego wieczorku, dobrego odpoczynku po całym dniu.
tak, i wiecie co? Wszystkim Krysiom dzisiaj też składamy najlepsze życzenia. Wszystkie Krysie, które dzisiaj obchodzą swoje imieniny. Najlepsze życzenia, dużo zdrowia, yy, no, wszelkiej pomyślności, spełnienia marzeń.
Wszelkiej pomyślności. I dużo jeszcze raz zdrówka.
Tak jest.
Pogody ducha na co dzień.
Dokładnie tak. Także trzymajcie się wszyscy, kochani. Widzimy się jutro.
Od samego rana.
Tak jest.
Cześć.
<laughs> Cześć, pa pa.